Zdrowia wam. Zdrowia. Dobrze. Temat dzisiejszego nagrania: cześć i honor. Cześć i honor. Dostałem list taki, w którym link dostałem. Ja nie będę mówił kto to, co to, bo naszą słowiańską sprawą jest... My jesteśmy zawsze za czymś, my swoją sprawę budujemy, a nie działamy przeciw czemuś, przeciw temu, tamtemu. Puśćcie, każdy tam sobie swoje zrobi, każdy tam lekcję za to dostanie. Taka to jest rzeczywistość, budujemy swoje. Cześć i honor, ale wspomnę o tym, ponieważ bądźcie ostrożni, pojawiają się różni ludzie i to... No, jeden z tych rozmówców ponoć jest jakimś tam fachowcem od wedyjskich spraw. Twierdził, że przy pochówkach, między jakieś dwa słupy kamienne brano ciała i powiedział, że to jest słowiański obrzęd. Że to słowiański obrzęd, że energię z ciała wysysano. Ludzie, ludzie. U nas jak świat światem, bo cześć i honor, ty zbierasz cześć, ci, stąd to słowo. Ci, energia. I zbierasz, jesteś człowiek szlachetny. My mamy tą aurę swoją powiększamy i jak odchodzisz z tego ciała, to zabierasz ze sobą swoją chi. I jak się rodzisz z powrotem, to tą chi ona ci buduje jeszcze lepszy awatar. Na tym polega ta zabawa. A film Jupiter Intronizacja podaje ładnie, co się tutaj wyrabia. U nas my jesteśmy farmą energetyczną, byliśmy, to się w tej chwili, to jest gwałtownie czyszczone teraz. No dobrze. W każdym razie Jupiter Intronizacja. Tam jest powiedziane, że Ziemia jest taką farmą do zbierania luszu, do zbierania energii. Zastrasza się, zastrasza, patrzcie, co się dzieje, wszędzie strach, o, tamto, tamto. Ten, kto was chce zastraszyć, kto w jakieś lęki wpadł, to sam jest pod wpływem jakiegoś i tak, on straszy innych i ten łańcuszek taki płynie tam gdzieś. Wchodzą ludzie do tych budyneczków z krzyżykami i oni tam, przestraszeni, umrzesz, umrzesz. A to jest nadajnik tam przez tą wieżę i przez ten krzyżyk w odpowiednim, albo tam przez inny znaczek, przez inny tam antenkę, wysyłają tę energię w odpowiednim momencie. Czy ktoś z tych ludzi, co tam byli, czy on się czuł jakiś taki podniesiony?
Mówią o tym starowiercy tam w tajdze mieszkający. Tam nie ma żadnych kapłanów, oni sami tą pismo sobie czytają, śpiewają. Ja słuchałem takich opowieści i człowiek mówi, że czasem 6 godzin to trwa. Oni tam śpiewają, modlą się. Mówi, że jak wychodzi, to czuje, że pół metra nad ziemią idzie. To jest dopiero modlitwa. To jest spotkanie. I oni razem sobie pośpiewają. Tam każdy czyta, ta ich księga święta, taka w starej wersji krąży. Oni sobie tam czytają, śpiewają i łączą się z Najwyższym. Robi się słup energetyczny, naładują się i wtedy szczęśliwi, tacy mocniejsi. I my przez całe życie się ładujemy. Ja już tylko skończę, żeby, no bardzo ostrożnie. W każdym razie to nie są żadne słowiańskie obrzędy, że ktoś to właśnie kabalistyczne są, że tą energię się wysysa, pobiera, zastrasza. Tam nawet mordy rytualne są takie, że się i krew puszcza, we krwi mieszka dusza i energia. Także to nie są żadne, u nas się honorowo oddać honor. Patrzcie, jeżeli ktoś się zasłużył dla ludzkości, jakiś honorowy człowiek, to mu się urządza paradny pogrzeb, jakiś tam na stosie i wszyscy mu cześć oddają, honor mu oddają. Co to znaczy? To znaczy, że każdy mu cząstkę energii, wdzięczności. I ta jego dusza odchodząc jeszcze dostaje od tych swoich współbraci buch. Bo oni dobrze wiedzieli, że on się wcieli i ten mocniejszy jeszcze przyjdzie. Kto sobie zasłużył tutaj, to dostawał od współbraci, był... Na tym ta nasza zabawa słowiańska polega, a nie jakieś odbieranie, rabowanie, żeby, bo to jest w ogóle, widzicie, bo to jest moc ciała wyjął, bo dla nich to jest tak, że oni są ciałem, oni nie mają ducha. Oni nie wiedzą, że tam duch w środku, że to jest kombinezon do władania. No, w ich wypadku tak nie ma, bo tam w większości są bioroboty. No i oni się żywią cudzym takim, taka jest też rola tych mrocznych, taki mechanizm. Oni tak mają, według oczywiście prawa kosmicznego, oszukują, otumanią, także nie oddawajcie swojej energii. Bądźcie świadomi, budźcie się trzeźwo, spokojnie, nie dajcie się straszyć i patrzcie uważnie, bo przeróżne dziwne nauki się pojawiają. Ci, energia, cześć, cześć i honor, umrzeć z honorem, oddać komuś honor, żyć honorowo, zwracam honor się mówiło. No jeżeli ktoś, honorowa śmierć nawet, jeśli ktoś pobłądził, to buch. I to było takie, też było uznawane, jeśli on się w porę opamiętał.
Także u nas była ta dbałość o zachowanie energii. To nie były żadne słowiańskie obrzędy. Pozdrawiam was, wiosenka powoli. Ja w tej chwili wylazłem z wanny, bo byłem ciąć jabłonkę taką przewróconą w czasie wiatrów. A dało się już dzisiaj, ojej, tam chyba nie jest 10 stopni, pójdę zobaczyć, czy pszczoły nie latają. Trzymajcie się. Zdrowia. Dzwoneczku, tu jest dzwoneczek.